Co okazało się najtrudniejsze w przeżywaniu mszy świętej?
Chyba skupienie.
Koncentracja.
Wolę mszę świętą w, w telewizji jak w radio, bo łatwiej się mi skupić jest wtedy.
Czego ci najbardziej brakowało?
Komunii Świętej.
Nie mogliśmy razem w rodzinie y, widzieć tej mszy.
Brakowało mi mojego miejsca i nie mogłam usiąść na schodach na
Brakuje mi domu Bożego. W kościele inaczej się to przeżywa.
Mi brakuje, że moi rodzice nie mogli przyjąć na żywo Komunii Świętej. Nie widzieliśmy na żywo ołtarza.
Oczywiście najbardziej brakowało namacalnej obecności Pana Jezusa w Komunii Świętej. Ale brakowało też naszych duszpasterzy. Brakowało naszych przyjaciół, znajomych, z którymi wspólnie się modlimy. Brakowało tej niepowtarzalnej atmosfery Kościoła Księży Filipinów.
Że nie możemy zobaczyć Pana Jezusa na żywo.
Komunia duchowa. Jak próbujesz ją przeżywać?
Ja ją próbuję przeżyć za rok.
No myślę, że jak najlepiej, tak jakbyśmy byli tam na miejscu i przeżywali to wszystko na żywo.
Ja będę przeżywał ją e, za dwa <laughs> lata.
Próbuję w ciszy rozmawiać z Panem Bogiem. Mówię Mu o swojej miłości, o swoich słabościach. Mówię Mu o swoim wielkim pragnieniu przyjęcia Go i zjednoczenia się z Nim w Komunii Świętej.
Proszę Pana Boga, żeby mi dał te skupienie i, i otwartość, żeby Pan Jezus mógł y, zamieszkać w moim sercu.
Ten dzień jest wtedy taki inny, taki bardziej uroczysty.
Jak się zachować i jak ubrać podczas transmisji mszy świętej?
Myślę, że tak jak przyjście jakichś ważnych gości do nas do domu.
Ładnie i elegancko.
Krawat, mucha.
Uważam, że przyzwoicie, nie w piżamie, nie w dresie.
Ale wygodnie.
No ale jak przychodzą czasem nasi bardzo bliscy znajomi, no to zakładamy dres.
I tutaj muszę Ci przyznać rację. Możemy być też w dresach.
Czasami nie wypada w dresie.
No myślę, że trzeba się zachować tak, jakbyśmy po prostu byli tam na żywo. Dostosować otoczenie, posprzątać, wyłączyć telefon.
Mhm. No tak, tak żeby nas nie rozpraszało. Tym bardziej, że jest to trudne, że jest to w telewizji.
Myślę, że należy zachować właściwą postawę. Podczas słuchania Słowa Bożego stoimy, podczas przeistoczenia klęczymy. Odpowiadamy na wezwania kapłana, staramy się śpiewać we właściwych momentach liturgii.
Ja nawet śpiewam na, na tym, chociaż niech Pan Bóg broni, jaki mam talent muzyczny.
Powinniśmy cały czas śpiewać, klęczeć i stać i siedzieć.
Kluczowym słowem powinno być słowo uczestniczymy. Uczestniczymy, a nie oglądamy transmisję mszy świętej.
Jak się tylko siedzi, to nie.
Czyli uczestniczyć Jak najczynniej się da, jakby w tych warunkach, jakie się ma.
Jak już się skończy to wszystko, no to możemy usiąść.
Jaki moment niedzieli jest najlepszy na domową Eucharystię?
Myślę, że indywidualnie, tak jak każdy z nas to czuje, tak jak każdy jest przyzwyczajony. Myślę, że może być to rano, przed śniadaniem nawet.
Że jest to sprawa indywidualna, że nie ma tu lepszych czy gorszych momentów.
Każdy moment jest y, dobry. Gdzieś koło jedenastej. Ja chodziłam na dziesiątą trzydzieści.
Jesteśmy uwarunkowani godzinami transmisji mszy świętych.
Najlepszy moment jest, jak spędzamy rodziną i się modlimy.
Mogłoby być dobrym zwyczajem praktykowanie pewnej tradycji czy pewnego rytmu świętowania niedzieli w danym domu czy w danej rodzinie. Z Nowego Jorku mówiła do Was Małgorzata Szostek-Pochroń. Czego Ci najbardziej brakowało?
Mm. Zapomniałam.